Przecież go kochasz, mamo. Ale ty jesteś moim dzieckiem. Nie możesz. Byłabym rozdarta, ale poprosiłabym, żeby się wyprowadził. Więc jak Mariciuj, jeśli Patrycja opuści dom, sprowadzisz się do mnie? Zaczekaj. Zaniosę dziecko kandelari. Boże mój Przyszłam po tace Wejdź Prawie nic panienka nie zjadła Nie mam apetytu Rosja dzwoniła? Tak Podróż poślubna jest bardzo udana Pan Juan Miguel prosi o rozmowę, gdy będzie panienka gotowa Może przyjść, kiedy sobie życzy Oczywiście. Co panienka każe? Zamknij mnie na klucz. Te drzwi też powinny spasurada. pozostać zamknięte. To dlatego byłaś wczoraj taka nerwowa. Wiedziałaś, że Juan Miguel sprowadził gubernantkę do domu, ale to zataiłaś. Nie zaprzeczaj i nie obrażaj mojej inteligencji. Ona tam jest. Tak, jest. Zamknięta na klucz, żeby nie mogła wyjść. Sama o to poprosiła. Coś jeszcze? Juan Miguel nie rozumie, jakie niebezpieczeństwo dla mojej wnuczki stanowi ta mordercini. Przed wyjściem Jaś schował do kieszeni chleb, który został na stole. Choć zagłębiali się w las, Jaś był spokojny, bo znaczył drogę okruchami. Kiedy jednak tata ich zostawił i zapadła noc, Małgosia, bardziej strachliwa, zaczęła płakać. Jaś powiedział, żeby się nie martwiła, bo rzucał po drodze okruchy chleba i dzięki temu znów zdołają wrócić. Jakież było jego zdumienie, gdy nie znalazł ani jednego okruszka. Nie zauważył, że ptaki natychmiast je zjadały. Niemożliwe. Jak sobie poradzili? Objęli się i tak przetrwali aż do rana, kiedy w świetle dnia mogli zobaczyć, gdzie się znajdują, choć nie mieli pojęcia, w którą iść w stronę. Wybrali kierunek na Hibił trafił i szli z nadzieją, że znajdą jakieś schronienie. Długo błąkali się po lesie. Gdy już myśleli, że umrą z głodu i zmęczenia, ujrzeli śliczny, kolorowy domek. Podeszli do niego i ku swojemu zdumieniu odkryli, że jest zrobiony z łakoci. Jaś ułamał kawałek ściany i powiedział Mniam, jaka pyszna, czekoladowa, Małgosia sięgnęła po kawałek obramowania okna, a tu niespodzianka. Był to pyszny cukierek. Jaki smaczny, powiedziała z pełnymi ustami. W życiu nie zjadłam tylu słodyczy. Nigdzie się stąd nie ruszymy, odpowiedział Jaś, pochłaniając kawał opiernika. Właśnie zamierzał spróbować ciasta, z którego zrobiono drzwi, kiedy te nagle się otwarły. Co za łakome dzieciaki rzekła starucha o złowrogich oczach. Wejdźcie, wejdźcie, nie bójcie się. I ja się z Małgosią weszli, prawda? Nie gorączku się, królewno. Dowiesz się w swoim czasie. Proszę, dokończ bajkę. Jest taka ciekawa. Jutro, proszę. Rozkaz, pani kapitan. Zawsze jestem pani posłuszna. Proszę o uśmiech. Tylko nie to. To zbyt duże poświęcenie. Nie martw się, córeczko. Nie chcę, byś znów cierpiała z mojego powodu. Tak bardzo pragnę, abyś ze mną zamieszkała. Ale za taką cenę? Kazałabyś mu się wynieść? Nie. Proszę cię. Zresztą to niemożliwe, bo wychodzę za mąż. To pewne? Jesteś zdecydowana? Kiedyś trzeba się haicnąć. Moje dziecko musi mieć ojca, a któż będzie lepszy niż Omar Contreras. Kiedy za niego wyjdę, zamieszkam z nim. Zrozum, mamo. Nadal będziemy się widywały. Będziesz mogła odwiedzać wynuka, kiedy zechcesz. I już się nie rozstaniamy. <śmienicza> nigdy nie wybaczysz ojcu. Nigdy? Nie chce mnie znać. Wcale nie. Tego bronić. Patryciu się zmienił. Mogę już porozmawiać z nim o tobie. Nie tak jak kiedyś. Nie powinien być dla mnie tak. Czekał się mnie, a ja nic mu nie zrobiłam. Próbowałam się z nim pogodzić. Patrycja zrozumiał to i żałuje swojej postawy. Nie wierzę. Ostatnim razem znów zachował się ohydnie. Ta Stefania wyrządziła mi dużo złego, ale on też. Patricio nie wiedział, że jest twoim ojcem. Kiedy się dowiedział, nic to nie zmieniło. Nigdy nie okazał mi ani w czułości. Nigdy mu nie wybaczyć? Nie wiem, ale teraz, w tej chwili, nie potrafię. Eduardo przyjdzie porozmawiać z Państwami. Na pewno poprosi o twoją rękę. Tak, bo jesteście dla mnie jak rodzice. I kochamy cię jak rodzice. Z radością oddamy cię Eduardowi. Znamy go i wiem, że będziesz z nim szczęśliwa. Bardzo go kocham. Jest jedynym mężczyzną, jakiego obdarzyłam uczuciem. A ojciec twojego dziecka? To był błąd młodości, który popełniłam, czując się zagubiona. Ale Eduardo kocha mojego syna i zajmie się nim jak ojciec. Dzień dobry. Cieszę się, że te śliczne rączki znów układają bukiety dla Chrystusa. Poprzednie kwiaty całkiem uschły. Czasami zaczyna brakować czasu na obowiązki religijne. Niekiedy szara rzeczywistość nas przytłacza. Tyle jest do zrobienia na tym świecie. Ale trzeba znaleźć chwilę, by przynieść Panu kwiaty i pomodlić się przed ołtarzem. Bo wszystko, co dobre, ma swój początek w Bogu. Przyszedłem z Tobą porozmawiać, Beatrice. Porozmawiasz z nim? Tak, będzie lepiej. W razie czego, daj znać. Należy puknąć. Czego chcesz? Co ty się bawisz z doktorem Galibajem? Co was łączy? My się nie bawimy, a łączy nas szczera miłość. A jakże? To nieprawda. Kochamy się i chcemy się pobrać. Masz coś przeciwko? Owszem. I to wiele. Nie wyjdziesz za tego faceta. Dlaczego? Jakim prawem mi zabraniasz? Nie każ mi mówić nic więcej. Zapomnij o tym małżeństwie i koniec. Nie jestem Twoją własnością? Nie chcę, żebyś się związała się z innym mężczyzną, jasne? O co Ci chodzi? Nie muszę ci się tłumaczyć. Nie rozkazuj mi. Zerwij z doktorem, albo pożałujesz. Codziennie dziękuję Bogu, że w końcu wychodzę za Adriana. Każdy ma mu za co dziękować, córko. Długo czekasz, kochanie? Nie. Musimy już iść. Idziemy po meble do naszego nowego domu, w którym zamieszkamy po ślubie. Wspaniale. Zmienicie dzielnicę, czy zostaniecie w sąsiedztwie? Zmienimy. Ze względu na Olgę, żeby zapomniała o bolesnej przeszłości. Zaczniemy nowe życie. Mama też. Zapomnimy o tym, co było. Tam, gdzie zamieszka, nikt nie będzie jej znał. Wszyscy będą ją szanowali i poważali. Przykro nam, ale to konieczne. Idziemy? Do widzenia, ojcze.